Dzień dobry, witamy, jesteśmy na wieczorze wyborczym Konfederacji Korwin, Braun, Liroy Narodowcy. Ponad sześć...
Po każdym wieczorze brzask i świt, tak, nowy świt w polskiej polityce nadchodzi. Nie, proszę państwa, to nie żarty, to się dzieje naprawdę. To, cośmy zamierzyli przed zaledwie pół rokiem, skrzykując się tak na raty, to zostało osiągnięte. Przebiliśmy szklany sufit, przebiliśmy barierę przemilczenia i przekłamania. Żyjemy, nie zabili nas, nie przyprawili o śmierć cywilną co najmniej, a, a przecież to nie była kampania, w której by ktoś nas pytał o program, <laughs> w której toczyłaby się jakaś dyskusja na argumenty. Jechał na nas walec drogowy, kosiarka. No i udało się uskoczyć, troszkę tam włożyć kijek w szprychy. Maszyna lekko zgłupiała, młyny historii mielą, ale nie zdążyły nas jeszcze przemielić. No i teraz rzecz w tym, czy do jesieni my to pomnożymy, ten efekt, prawda? Czy teraz, kiedy już ten szantaż moralny, zmarnowany głos, a z drugiej strony działacie na rzecz postkomuny, skoro przeszkadzacie tutaj w, w zwycięstwie bezapelacyjnym PiSu, skoro to wszystko nie działa, ruska agentura, prawda, antysemici, to wszystko spłynęło. Po naszych wyborcach to wszystko spłynęło. Rzecz w tym, żebyśmy byli jeszcze liczniejsi, żebyśmy byli jeszcze bardziej zorganizowani do jesieni. No i ze swojej strony ja obiecuję, że, że, że szanowni państwo, od jutra, naprawdę od jutra rana, nie późnego, my ruszamy do pracy organizacyjnej. Musimy, musimy różne rzeczy krytycznie ocenić z tej kampanii. Musimy, wicie, rozumicie, towarzysze, wyciągnąć właściwe wnioski. Nie proszę, bądźcie z nami, tylko, tylko proszę, bądźcie nami. Bądźcie konfederatami. To nie jest projekt, który można udźwignąć samym gawędzeniem, chociażby tak doborowego towarzystwa misiów z okienka, znanych i lubianych z gawęd internetowych, prawda? To już teraz trzeba profesjonalizacji. Nie możemy wbijać gwoździ obcasem, trzeba sprawić sobie młotek. I zachęcam państwa do tego, żebyśmy, żebyśmy kolejne gwoździe wbijali wspólnie. Taka figura mi się zbudowała, jakaś budowlana.
Czyli już nie ma pytania, czy razem, ale kto się jeszcze przyłączy. No tutaj zauważyliśmy, że pan Kukiz jest pod progiem.
Tak, dokładnie.
Tutaj pan sugeruje, kukizowcy, wróćcie.
To kto z chłopem pije, ten z, ten z nim potem pod progiem leży, prawda? Kto, kto y, przyjął na siebie rolę koncesjonowanej opozycji, dopompowywanej y, rozpaczliwie w ostatnich zwłaszcza miesiącach, tygodniach tej kampanii, y, no cóż, ten nie może dobrze skończyć, ale wszyscy, wszyscy kukiści przecież mile widziani, prawda? Wszyscy, wszyscy patrioci, którzy, którzy może, może nieco za późno, ale, ale rozumieją, że, że Konfederacja jest projektem przyszłości. Chodźcie z nami. Chodźcie z nami. Kukiści, pisiory, gapowicze z klubów Gazety Polskiej, chodźcie z nami. Myślę, że, że także i ludzie aparatu państwowego, cywile i mundurowi, widzą, gdzie jest powaga w traktowaniu polskiej państwowości. Widzą to i, i będą też wyciągać wnioski. Oni pierwsi. Z góry witam w naszym przedsięwzięciu. I wy bądźcie konfederatami. Z Panem Bogiem. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże. Dobry wieczór. Szanowni Państwo, no nic dodać, nic ująć. Kilka uzupełniających spostrzeżeń. Koniec, koniec z przesądem zmarnowanego głosu. To się już skończyło, to już nie wróci. No i drugie spostrzeżenie, jaka to dobra okoliczność, że możemy gratulować zwycięstwa kolegom, koleżankom, towarzyszom z partii, która tak uzurpatorsko nazywa się Prawem i Sprawiedliwością. Cieszymy się z tego bardzo, gdyż, szanowne, drogie, kochane pisiory, niechaj już nikt wam nie wmawia, że to my zabieramy i niszczymy wspaniałe zwycięstwo przemądrego Jarosława. Nic takiego nie zaszło, a jednak prawda została wypowiedziana. Uderz w stół, uderz w stół, nożyce się odezwą. To my wywołaliśmy do tablicy grupę aktualnie trzymającą władzę w Warszawie, Żoliborską Grupę Rekonstrukcji Historycznej Sanacji. To my wywołaliśmy ich do tablicy, no i po latach udawania, że nie ma takiego tematu, zaczęli wreszcie puszczać jakieś bąble nosem na temat roszczeń żydowskich. To my wywołaliśmy układ rządzący do tablicy i oto gorączkowo wrzucono do kampanii agendę Stop L G B T Q X Y Z plus.
To pojawiło się, szanowni państwo, po tym, jak my weszliśmy na tę scenę. Szanowne, drogie, kochane pisiory, mam nadzieję, że jesienią już bez kompleksów oddacie i bez zbędnej rezerwy i niepokojów oddacie głos na Konfederację. Witam kluby Gazety Polskiej, które już odnalazły się w naszym obozie. Witam upadłych kukistów. Przytulamy was do serca. Cieszymy się razem z wami, że oto jesienią pójdziemy razem. Serio, serio, szanowni państwo, to nie jest szydera jakaś wieczoru wyborczego. Naprawdę, naprawdę na to liczymy, ponieważ Konfederacja nie jest projektem egoistów, nie jest to projekt zamknięty na trzy spusty, jest to projekt otwarty, prawda, że nie na przestrzał, ale otwarty. Zapraszamy wszystkich narodowców, wolnościowców, polskich patriotów spod znaków katolskich, tradolskich i innych. Wszyscy, którzy bronią sprawy bezpieczeństwa wiary, rodziny i własności w suwerennym państwie polskim, któremu, któremu, szanowni państwo, zaprawdę, zaprawdę już nie grozi wrogie przejęcie, po prostu realizowana jest operacja wrogiego przejęcia polskiego terytorium z zamiarem zredukowania Polaków do rangi ginącego plemienia w rezerwacie, którym kto inny będzie zarządzał. Wszyscy, których nie cieszy ta perspektywa, są mile widziani w szeregach Konfederacji. Zapraszamy. A teraz, ponieważ, szanowni państwo, rzeczywiście te, te może nie minorowe y, akcenty, y, te jakieś y, złowróżbne y, przewidywania, że mianowicie teraz dopiero się zacznie. Teraz dopiero ruszy na nas walec, teraz dopiero będziemy musieli się rozglądać, tak, także i za plecami, szukając braci konfederatów i sióstr, i sióstr. No to, to szanowni państwo, jedni, jedni odmówią z, że tak powiem, spontanicznej pobożności, a inni niech zmówią z ostrożności procesowej. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, Ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Amen. Króluj nam, Chryste, w Polsce i wszędzie.
Brawo!